Volodya, what will you do in this brave new world?
I can work as a cabbie.
Cześć. Putin to absolutny audiowizualny paszkwil. To jest film tragiczny. Tragicznie nakręcony, tragicznie zmontowany, tragicznie pokolorowany, z tragiczną historią. Ale słuchajcie, niech to słowo tragiczny dobrze teraz wybrzmi. Bo czasami, wiecie, mówi się, że coś jest beznadziejne, tragiczne, tak, wiecie, trochę wyolbrzymiając te określenia. Czasami mówimy, że coś jest tragicznie nakręcone, ale wiecie, jakoś tam da się to zdzierżyć, nie? Nie jest to aż taka totalna beznadzieja, ale tutaj, tutaj, moi drodzy, mamy beznadzieję beznadziejności absolutnej beznadziei. Tragiczny tragizm tragedii wielkiej. To, co się tutaj dzieje, trudno opisać. To jest film tak źle nakręcony, że ja autentycznie przy niektórych scenach odwracałem wzrok od ekranu. I nie dlatego, że wiecie, och, jakie to wszystko brzydkie, nie mogę na to patrzeć, tylko mi było, ja miałem wrażenie, że mi mózg eksploduje, że mi gałki oczne wyciekną na zewnątrz. Ja łapałem tu jakąś chorobę morską, mój błędnik szalał, było mi niedobrze, miałem mdłości, nie mogłem na to patrzeć. To jest tak źle nakręcone. Ta kamera lata, wariuje, kadry się zmieniają, tu z bliskich na szerokie. Ekipa w ogóle zdaje się nie wiedzieć, co chce nakręcić. Ta kamera, ta kamera się zachowuje tak, żeby po prostu jak najbardziej znienawidzić te ujęcia. Nie mogłem na nie patrzeć, bo autentycznie było mi niedobrze. Nie pamiętam kiedy ostatni, jeśli kiedykolwiek, czy miałem taki efekt oglądając coś w kinie. Trochę tak, jakby ekipa w ogóle nie dostosowała tego filmu do dużego ekranu. Zakładam, że jak się coś, coś, coś takiego oglądałoby na laptopie czy na telewizorze nawet, to nie będzie takiego wrażenia, ale jak siedzimy przed tym wielkim ekranem i ta kamera wydziwia najdziwniejsze, przerażające, psychodeliczne sztuczki, to na to się nie da patrzeć. Ale słuchajcie, wszyscy wiedzieliśmy, że Putin będzie zły. Więc po co ja w ogóle na to poszedłem? Po co ja w ogóle to mówię? Trochę po to, że wiecie, chciałem przecierpieć dla was te dwie godziny, żebyście wy nie musieli. <laughs> Wiem, wiem, szlachetny cel, bijecie w tym momencie na pewno brawo. Niesamowite poświęcenie z mojej strony. Ale tak schodząc do parteru, przez chwilę bądźmy poważni, darujmy sobie te trochę żałosne żarciki. Pomyślałem, że wiecie, jest taki film jak Putin, zakładam, mam nadzieję, że słusznie, że wielu z was w ogóle na to nie pójdzie do kina, bo nie będzie chciało na to tracić czasu, nie będzie chciało na to wydawać pieniędzy i całkiem słusznie, bo szczerze mówiąc, nawet leżenie w łóżku, picie herbaty i patrzenie w sufit będzie bardziej produktywnym zajęciem niż pójście na ten film. Więc całkiem słusznie pewnie założyliście, że nie ma co na to tracić czasu, ale może chcielibyście się dowiedzieć mimo wszystko, co to w ogóle jest? Czy to jest film? Czy to jest żart? Czy to jest jakaś satyra? Czy to istnieje naprawdę? Czy naprawdę idziemy do kina na ten dwugodzinny film o tym Putinie? Czy to, to powstało? Bo ja szczerze mówiąc, gdybym nie poszedł na ten film, to zastanawiałbym się, kurczę, co to jest? Wiadomo, że to jest jakiś właśnie paszkwil, ale Jak on wygląda? Co sobą reprezentuje? I idąc tym tokiem rozumowania, założyłem, że pójdę na ten film i wam o nim opowiem. Czym on jest? Bo gdy pierwszy raz zobaczyłem trailer Putina, gdzieś tam przewijałem Twittera, jakieś social media i widzę, o, jakiś film o Putinie. Obejrzałem ten trailer i ja, ja stwierdziłem autentycznie, ja stwierdziłem, że to jest jakiś żart. Że to jest fanowska satyra, komedia, że ktoś sobie zrobił bekę i wkleił gdzieś tam twarz Putina do jakiejś postaci i zrobił taki trailerek. Dużo osób, takich amatorów, półprofesjonalistów, czy nawet profesjonalistów robi sobie czasami jakieś żarty, nie? Montuje sobie dla beki jakiś trailerek, jakiś filmik, haha, jest śmiesznie. Więc ja byłem święcie przekonany po zobaczeniu tego trailera, że to jest jeden wielki żart. Potem się okazało nagle, że to robi Patryk Vega. Ale ja nadal, słuchajcie, ja nadal nie wierzyłem po obejrzeniu tego trailera, że to może być pełnoprawna, dwugodzinna, fabularna produkcja, za którą będziemy musieli zapłacić i pójść do kina za te dwadzieścia z hakiem złotych. No nie byłem w stanie w to uwierzyć, więc założyłem, że może Patryk Vega troluje, może to jest jakaś jego kampania marketingowa, nie wiem, pod jakąś inną produkcję, że chce, żeby o nim było głośno, no nie, mamy tego Putina, to, to jest głośny temat, teraz, teraz, no wiadomo, prawda? Jak wygląda sytuacja. Ale potem się okazało, że ten film naprawdę powstaje. I jesteśmy gdzie jesteśmy. Teraz opowiadam wam właśnie o dwugodzinnym tworze, który w ogóle nie powinien zaistnieć. I nawet gdyby go zrealizowali studenci filmówki, to na zaliczeniu zostaliby zjechani do ziemi. Co oni tak naprawdę nakręcili? Bo tego się nie da oglądać. Ale gdybym miał wam powiedzieć, o czym ten film jest, tak naprawdę wiecie, idziemy na ten film, rozpoczyna się i co to właściwie jest? Jest to historia, którą można zamknąć jednym zdaniem, czyli historia dochodzenia Putina do władzy. Mamy tutaj przedstawione różne sceny w montażu równoległym, które rozgrywają się w różnym przedziale czasowym. Widzimy Putina, jak był młody, jak był nastolatkiem, jak był starszy, jak, wiecie, dochodził do tej władzy po prostu. Są to wydarzenia luźno bardzo, bazujące w niektórych miejscach na faktycznych wydarzeniach, które się w naszej historii odbyły, rozegrały, ale oczywiście zabarwione fikcją fabularną. W to są wrzucone, słuchajcie, elementy paranormalne. Wrzucone są w to i, i, i motywy, wątki psychodeliczno-schizofreniczne. Mamy tutaj, ja się tutaj nawet nie boję jakichś spoilerów, bo zakładam, że psucie tego filmu, no, bądźmy, bądźmy powa- poważni. Putin widzi osoby, które nie istnieją, osoby, które pochodzą z czasów jego dzieciństwa. W tym montażu równoległym mamy taką scenkę, w której on jako dzieciak, no już mniejsza z tym, co robi, ale poznaje innego dzieciaka, z którym w jakiś sposób wiąże się emocjonalnie i potem po latach nadal tego dzieciaka widzi. No i ten dzieciak razem z jakąś kobietą, która nie wiadomo skąd się w ogóle wzięła, ale oni sobie istnieją w jego wyobraźni i oni mu szepczą do ucha, oni mu podpowiadają, co robić, wręcz co mówić, żeby dojść do tej władzy. Więc on, słuchając tych swoich wyimaginowanych tworów, spełnia, wykonuje ich polecenia i dzięki temu odnosi sukcesy tam w tej strefie polityczno-zbrodniczej Rosji. Równocześnie jest osobą chorą, która cierpi na jakieś dziwne problemy. Zresztą pierwsza scena pokazuje nam Putina jako schorowanego gościa leżącego w szpitalu, robiącego pod siebie. W ogóle zaraz dojdziemy do tej sceny. E, więc on równocześnie jest osobą schorowaną. Więc mamy ten montaż równoległy pokazujący różne wydarzenia z jego życia, połączone z tymi elementami paranormalno-schizofrenicznymi, połączonymi jeszcze do, na koniec z jego chorobą. Każda z tych scen, znaczy ten, ten film fabularnie się w ogóle nie broni. Po pierwsze, same te sceny, które tam zostały wrzucone, są przeraźliwie nudne, beznadziejne i nic nie wnoszące. Trudno nam jest w ogóle nadążyć za tym, co się tutaj dzieje i zrozumieć te wszystkie paranoidalne jazdy głównego bohatera. To jest jakiś kosmos. W ogóle przestałem na to zwracać uwagę w pewnym momencie. No i jakby struktura tego filmu jest beznadziejna, w sensie tutaj nie ma, nie mamy żadnej takiej drogi. Mówiąc drogi, nie mam oczywiście na myśli podróży postaci, że która idzie, wędruje. To nie jest kino drogi, tak? Nie jest kino podróży, ale takiej drogi, którą fabularnie się przebywa. Od punktu A do punktu Z. Nie ma tutaj motywu, który by nas interesował, który byłby w jakiś sposób rozwijany. Oczywiście tym głównym motywem, powiedzmy, że jest to dochodzenie Putina do władzy, okej, ale to, jak to jest zaprezentowane, jest totalnie bez jakiegokolwiek budowania napięcia, suspensu, bez jakiejkolwiek ścieżki yy, rozwoju tego bohatera. To, co się tutaj dzieje, są powrzucane losowo sceny, które same w sobie nic nie znaczą, które nie są ze sobą w żaden interesujący sposób powi- powiązane i w żaden sposób nie są w stanie nas kompletnie zainteresować. Jedyne, co mnie w, tym, w, tym, w czasie tego seansu interesowało, to kiedy się skończy. Dosłownie, ja nie byłem w stanie patrzeć na te sceny. One były, jeśli, jeśli te sceny nie były tragicznie nakręcone, to były tragicznie nudne. Nie pomaga sztuczna inteligencja czy ten efekt C G I, który jest nałożony na Putina. Ja obejrzałem przed nagraniem tej recenzji taki krótki materiał zza kulis, w którym Patryk Vega opowiada o technologii użytej do kreowania Putina. Jest to mieszanina e, sztucznej inteligencji z innymi technologiami. Jakby nie jest to sto procent sztuczna inteligencja. I on tam mówi, że nie mógł w stu procentach wykorzystać sztucznej inteligencji, bo ona nie rozumie emocji. Tutaj chcemy pokazać emocjonalność tej postaci, być blisko niej i tak dalej. Jakby jego, ja, ja się z tym zgadzam, prawda? To jest, to jest naturalne. Jednak wyszło to absolutnie tragicznie. Znaczy, to już było widać na trailerze, że te ujęcia z Putinem to jest jaki, jaki, jakaś karykatura technologiczna. Ale przez cały ten film nie da się na niego patrzeć. Cały czas mamy wrażenie, że on ma naklejoną jakąś taką dziwną maskę cyfrową na twarz. To jest trochę jakby ktoś z Mission Impossible nałożył na siebie tą gumową maskę i ją zostawił. Okropnie ta postać wygląda. Cały czas czu-, czuć taki niepokój, patrząc na jego gębę. No i dochodzimy do tego, jak ten film został nakręcony i zrealizowany. To jest, to, To, szkoda mi, znaczy ja nie wiem nawet jakich słów użyć, jakich barwnych epitetów, żeby opisać doznanie płynące z tego, co my widzimy na ekranie. To jest jakaś ostatnia czeluść audiowizualnego piekła. To, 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 są, to są tortury. Gdyby mnie ktoś przywiązał i kazał cały czas patrzeć na te ujęcia, to ja bym tam autentycznie cierpiał. To były tortury. To jest idealny przykład tego, jak ekipa chciała tak bardzo nadbudować ten film artystycznie. Artystycznie, w ogóle słowo artystycznie, jak tu nie pasuje. Ale wiecie, mamy takie bardzo agresywne techniki tutaj zastosowane. Mega szerokie obiektywy, które deformują otoczenie, mega duże detale, agresywne cięcia, które ty, to, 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 dosłownie widzimy jakieś ujęcie na sekundę, dwie sekundy, kolejny detal, kolejny, kolejny, kolejny. Wszystko to wymieszane z totalnie chaotycznie pracującą kamerą, która lata na lewo i prawo, góra, dół, tu nie łapie ostrości, tutaj widzimy tą postać, tu tamtą. Co tutaj się dzieje? I najlepsze jest to, że każda z tych technik, czy jeszcze na przykład, nie wiem, mamy jakieś charakterystyczne kompozycje ujęć, centralne kompozycje, gdy nagle widzimy bohaterów w samym środku, patrzących się niemalże w kamerę, czy jakieś takie, wiecie, te, te wszystkie zagrania, one mają sens, to znaczy one istnieją w obrębie dzieł audiowizualnych. I one bardzo często stosowane, zresztą takie techniki analizuję bardzo często na kanale i one świetny wydźwięk mają, bardzo dobrze działają, ale dlatego, że one są użyte wtedy, kiedy trzeba, oszczędnie i bardzo dobrze komponują się z emocjonalnością bohaterów i z historią. Tutaj te wszystkie techniki mamy wrzucone do jednego wora, wymieszane i wylane na ziemię. Tego się po prostu nie da oglądać. Tego jest za dużo, za mocno, zbyt, in-, zbyt intensywnie i non-stop, cały czas, aż do znudzenia. Pierwsza scena wprowadzająca to jest test. To jest dla was test. To dosłownie egzamin tego, czy wasz umysł jest w stanie przetrawić to, co na was czeka w najbliższych dwóch godzinach. Bo ta pierwsza scena, już na tej scenie wprowadzającej, ja odwracałem o, o, oczy od ekranu, bo nie byłem w stanie wytrzymać tego, co się tam dzieje. Jeszcze nigdy, będąc w kinie, nie miałem takiego uczucia. Nie miałem takiej, takiego, takiego, wiecie, takiego, nie czułem takiego wstrętu do tego, co widzę na ekranie. To, to, to jest coś niesamowitego. To idealnie pokazuje, że okej, znamy pewne techniki, wiemy, jak je zastosować, ale nie wiemy, kiedy je zastosować i nie wiemy, jak często ich stosować. Co tam jeszcze możemy omówić? Świecenie. No ja nie wiem, kto to świecił, nie wiem, czy to w ogóle było świecone, bo pod tym paskudnym gradingiem trudno nawet to zwrócić na to uwagę, co tu było, co tu jest świecone, co nie. Mamy jakieś przeeksponowane punkty w kadrach, jakby to było jakimś, wiecie, ten, ten obrazek mi się trochę kojarzy jak dawniej Canon pięć D, ta lustrzanka była popularna, nie? Że pięć D Canon zrewolucjonizował um, aspekt kręcenia filmów, szczególnie takiego półprofesjonalnego. Był ten Canon pięć D, który tam, wiadomo, kręcił za, no, bardzo fajnie, <clears throat> ale, ale miał swoje plusy i minusy i wiecie, to jest te, te, ten obrazek wygląda, jakby był nakręcony taką starą lustrzanką.
Gdzie, gdzie, gdzie mam takie paćki przeeksponowane obrzydliwe gdzieś na krańcach kadrów, że ten obrazek jest nierówny, że tutaj nikt nad tym w ogóle nie panował, nad ekspozycją. I ten grading kolorystyczny. Ten film jest obrzydliwie pokolorowany. Ta czerwień, krwisto, ten, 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 ta paleta barw to wygląda jak taki wysryw, taki, przepraszam, muszę użyć tego słowa, bo mi się cały czas ciśnie i nie chcę go używać, bo jest brzydkie, ale taki wyżyk. Ten film to jest taki wizualny wyżyk, którego, który atakuje nasze oczy. Ja cały czas mi się jakieś wulgarne słowa nasuwają. Sorry, że to jest takie nieskładne, ale cały czas mam ochotę tutaj przekląć i użyć jak wulgarnego porównania. Ale nie chcę, no bo dlaczego mam to robić? Okropnie to wygląda. W sensie, ja rozumiem, że chcieli pewnie tutaj nadać takiej brzydoty, nie? No bo Putin nie jest pozytywną postacią, więc chcemy go pokazywać negatywnie i cała aura wizualna filmu również ma jakby nas troszkę odrzucać. Ale to jest sztuka zrobienia takiej pięknej brzydoty. W sensie, żeby coś było brzydkie, ale takie profesjonalnie zrobione. A może o to mi chodzi. Może tego słowa szukałem. Bo często mamy filmy, które nas odrzucają, prawda? Które celowo tworzą taką atmosferę dyskomfortu. Również jeśli, jeśli chodzi o palety barw. Nie wiem, że tam opowiadam w jakiejś recenzji, czy coś jest takie zgniło zielone, takie przesycone, takie, takie trujące niemalże, nie? Że nieprzyjemne. Ale to jest zrobione profesjonalnie. Że razi nas emocjonalnie, ale nie odrzuca estetycznie. To chyba, to chyba jest dobre porównanie. A ten film nas odrzuca estetycznie. Nie idźcie do kina w ogóle. Znaczy, w sensie nie, nie, nie zakładałem, że chcecie iść na to, do kina, ale jeśli nawet pomyśleliście tak trochę z tyłu głowy, że pójdę na zasadzie guilty pleasure, że obejrzę to i że a nuż pośmieję się. Tutaj się nie ma z czego śmiać. Tu nie ma naprawdę, nawet ani razu się tak nie zaśmiałem na zasadzie, ale to jest beznadziejne. <laughs> No dobra, a zobaczymy, jakaś śmiesznie beznadziejna będzie kolejna scena. Ho, ho, ho. Nie, tutaj nawet się ani razu nie, nie zaśmiałem. Tutaj miałem ochotę płakać. <laughs> To, to jest tragedia, z której nie będziecie czerpać żadnej, żadnej frajdy. Nie idźcie na to do kina, nie wydawajcie na to pieniędzy, nie pokazujmy nikomu, że może coś takiego wrzucać na duże ekrany i jeszcze z tego, i, i wiecie, i, i, i że mu to przejdzie płazem. Coś takiego jest nieakceptowalne. Zostańcie w domu. Leżcie w łóżku, pijcie herbatę i nawet patrzcie się w ten sufit. To naprawdę jest lepiej spożytkowany <laughs> czas niż oglądanie Putina.